Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasku. Dzisiaj są plany bardzo ambitne, bo idziemy impregnować słupki. E, dzisiaj zaimpregnujemy, a innego dnia będę musiała jeszcze je pomalować na biało, ale nie wszystko naraz. Przejdźmy najpierw do kalendarzy. Może zacznijmy sobie od Horstaka. Tutaj leży ta paczusia, czeka na mnie, taka smutna, oddalona od tamtych. Także zaczynamy. I co tutaj jest? Hmm. Co to? O jacie, to jest termometr. Termometr z koniem zawieszę sobie gdzieś przy stajni. Ale super. Bardzo dziękuję, na pewno się przyda. O nie! Zapomniałam moich uszków renifera. Teraz zdecydowanie lepiej. Zabierzmy się za kolejny kalendarz. Końska cukierenka, e, czyli te smakołyki yy, ziołowe. Szukamy sobie siódemeczki. I mamy tutaj... O, ludzika z jakimś zielonym ziółkiem, ale nie mam zielonego pojęcia, co to może być za zioło. Otwórzmy i powąchajmy. O, mięta, od razu czuć miętę. Końska cukierenka, tym razem wersja lukrowana. Siódemeczka u góry. Kwadracik. I to jest jakaś część choinki chyba. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie, co to jest. Może teraz coś dla mnie. Kalendarz Locate. Najgorsze jest to, że ten kalendarz jest dwustronny i ciężko znaleźć, ale już mam. Otwieram. Uuu. Jest to szampon? Nie, shower gel. Żel do mycia. On w sumie spoko będzie na jakieś wyjazdy, jak gdzieś jadę. Żeby nie brać całej wielkiej butli, to będę miała taki malutki e, płyn na dwudniowy wyjazd, trzydniowy, także spoko. Kalendarz psiarski. Siódemka jest gdzieś tutaj.
I mamy tu, uuu, te długie znowu. Takie długie i to były chicken sticks. Może Esmusia by chciała spróbować. <laughs> Na razie to patrzy na swoje odbicie <laughs> w szybie. Esme, chodź. Chodź. Zobacz, co ja tu mam. Chodź, hop. Chodź, będzie... Nawet cię nie widać twojego, a nie, trochę widać. Proszę, proszę. Zjadaj. <laughs> No i ostatni kalendarz, czyli doktor Horse. Dobra, no jak zawsze tutaj są lekkie problemy z, z, ze zmieszczeniem się z nim. <laughs> Tak wielkiego kalendarza jeszcze w życiu nie miałam. E, gdzie jest siódemka, moi drodzy? O, tu daleko aż, nie wiem, czy nawet nie wychodzi z kadru. Hop, tutaj sobie położę i spróbuję go otworzyć. O! Uuu, i mamy tutaj preparat mocne kopyta, czyli olej na wyschnięte, popękane kopyta. Spoko, przyda się i to jeszcze jest w takim sprayu, więc bardzo szybka aplikacja i łatwa. To tyle z kalendarzy, lecimy do roboty. Dzisiejsza robota to impregnacja słupków. Pomalujemy dzisiaj, a jutro albo w jakiś inny po prostu dzień, jak będzie e, też taka jakaś ładniejsza pogoda, pomalujemy je na biało, także lecimy do roboty. Koniki, pomocniki. A są bardziej ten, ym, impregnat jest ten bardziej rozwodniony. Jak malowaliśmy, to aż na niebiesko <laughs> były, a teraz aż tak bardzo nie barwi. Super farma. Czekajcie, muszę chyba tam wejść, żeby od drugiej strony pomalować jeszcze. U góry. Chyba kijowy pędzel, ja nie wiem. No dobra, no będzie co będzie, nie? Nie wiem, czy to tak powinno wyglądać. Jeziusie. Nie wiem, czy nie zajrzeć do szopy, czy nie ma innych pędzli. Bo tym to ciężko. Co myślisz? Idę zobaczę. Jeszcze jeden. Tu jeszcze były dwa takie duże, ale wpadły. No dobra. Zmieniłam pędzel. Ten będzie zdecydowanie lepszy do nakładania niż ten duży.
Ruda, chcesz mi pomóc? Jeszcze je malować na biało i w ogóle to dopiero będzie. O. Tym szybciej mi pójdzie. Idziemy dalej. Hop, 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 hop. Fu! Do mordy mi wpadło. <laughs> Tu nic nie widać, jak maluję tym, nie? Wtedy jak robiłyśmy, to już słupki były <laughs> niebieskie. O, ale słoneczko ładne nam wyszło. Fu, o Jezu, o Jezu, <laughs> trawy nie jadła. Trzeba to tutaj podciąć, zdecydowanie. Ciekawskie. Przepraszam, muszę z tej strony pomalować. Takie to właśnie są w tym roku vlogmas zamiast z końmi, to z remontem i ogarnianiem wszystkiego. Tu malowałam? Coś na ten temat wiesz? Idziemy dalej. Werni, chcesz pomóc? Trzymaj pędzel. Trzymaj pędzel i pomagaj, a nie patrzysz. Bo tak to to żadna pomoc nie jest, jak ty stoisz. <laughs> Pokerek przyszedł? Pokerek też chcesz pomóc? O. Proszę, trzymaj pędzel. Pomagaj. Trzymaj pędzel. No patrz, żaden nie chce pomóc. Pomożesz? Pomóż impregnować słupki. Ty też nie? Żaden, patrz. Nie wiem, może. Żaden nie chce pomóc. Takie właśnie kolegi są. <laughs> Takie właśnie z nich pomocniki. I po co mi to było? To ja nie wiem. Żaden się nie kwapi. Żaden. I obserwują i zastanawiają się, co by tutaj zjeść. Jaki ty jesteś mamut zarośnięty. <laughs> Maniek, mamut Maniek jesteś. <laughs> Nowe przezwisko masz. Mamut Maniek. Jakie wy jesteście ciekawskie, to ja nie wierzę. Wszystkie przyjdą i wszystkie niby chcą pomagać, a tu żaden się nie kwapi. Żeby trzymać chociaż pędzel. Potrzymaj no chociaż pędzel. <laughs> Wszystkie takie niby do roboty, że o, idziemy na swoje, a żaden o, nawet pędzla nie potrzyma. Widzisz, Kasia, co ja się mam z nimi? <laughs> Kolejny słupek. Idziemy. Słupek powiedział? Słupek. Słupek kolejny. Moi drodzy Państwo, zbliżamy się ku końcowi tutaj z przodu, bo tam jeszcze z tyłu będziemy mieć. O, trochę żeśmy tu zrobiły z Kasiunią. Znaczy Kasia to ze mną gadała, plotkowała, ale to wiecie jak jest. <laughs> Ale trafiła nam się bardzo ładna pogoda. Mamy przepiękne słonko. Brudasek największy do nas przyszedł, tak? Jest fajnie, wyschnie sobie to, a innego dnia po prostu pomaluję. I jeszcze będę musiała w ogóle wziąć Hondę, trochę ją wyczyścić, bo to wstyd takiego konia dać do weterynarza brudnego. I w ogóle no... Ciężko jest z utrzymaniem, powiem wam, czystości tych koni, jak one stoją całodobowo non-stop. No ale co się nie robi za uśmiech bąbelka. <laughs> Nie? <laughs> No, także koniki chyba są szczęśliwe, że mają tyle przestrzeni i mogą chodzić wesołe, brudne, tak? Brudny koń to szczęśliwy koń. No. Więc tak. Tak życie mija. Dużo jest pracy, ale co?
Koniki trochę odpoczną, pokerek się zregeneruje, wentylek teraz też ma okres taki, żeby się zregenerować po tym, po tym sezonie startów i w ogóle, a my możemy tutaj działać. Honda i tak ma chorobowe, <laughs> więc no, a wentylka może ruszę w jakieś tereny, coś tam, a Ruda, Ruda dorasta, więc raz na jakiś czas ją wezmę, pochodzę z nią, poczyszczę, tak żeby była obyta z człowiekiem. Ale to pewnie też Wam pokażę w ogóle, jak zajmuję się konikami na co dzień, tak? Nie wszystko naraz, nie wszystko naraz, bo nie będziecie chcieli oglądać później, jak ja Wam wszystko naraz pokażę. Opa, idziemy na kolejnego słupka. Ale fajnie, cieplutko się robi. Przestało chyba jakoś tak wiać tutaj. Piękne słońce, co? <laughs> Jest ładnie, naprawdę jest ładnie. I ostatni słupek tutaj, bo jeszcze tam musimy za wiatki przyjść. I tam chyba na końcu jeszcze był jeden albo dwa, nie wiem, nie jestem pewna. Ale coś tam jeszcze było. Ale fajnie będzie, jak tu będzie tak na biało. Tak jak tam, no jest ślicznie, w ogóle inaczej to wygląda. Chociaż drewno też ładnie, też mi się podoba, ale no, no nie wiem. Na razie jeszcze mam zapał to wszystko malować, chociaż czasami mam takie, że mi się odechciewa. Mówię, kurde, ile jak my z dziewczynami tam wszystko to dookoła, to mówię, Boże, gdyby nie one, to by to nie zajęło mi, nie wiem, dwie czy trzy, trzy godziny? Nie wiem, ile my to malowałyśmy. Tylko nie wiem, chyba cały dzień albo dwa. Bo miałabym dość po prostu. A z dziewczynami to mi tak szybko poszło. Więc dobrze mieć pomocników. Halo, szukam wolontariuszy. <laughs> Za obiad i mój uśmiech. <laughs> I ewentualnie pogłaskanie koników, bo nawet placu na razie nie mam, żeby dobrze pojeździć. <laughs> No. Ale jak ktoś chce pomóc, to odzywać się. Może jakaś robota wam się znajdzie. No właśnie sporo, to coś się znajdzie na pewno. Tam z tyłu to już nie widzę, co ja maluję. No ale będzie, nie? Będzie. Idziemy dalej. Już końcówka.
Zobacz, nagraj je, jak one sobie śpią. <laughs> O, przysypia. Ruda z rudą. Boże, moja ruda normalnie ma zamknięte ocka. Słuchasz mnie? Otworzyłaś. I mój mamut idzie. Cześć, Maniek. Cześć, Maniek. Co z tego się boisz? No to jest, zobacz, impregnat, wiatro z impregnatem, ale tego się nie pije. Mój Maniuś. Naprawdę, on jest jak mamut. Już nawet uszy ci tak zmalały, masz takie malutkie uszka. Zobaczcie w ogóle, tutaj jak wcześniej była tabelka, to jak popsikam tym preparatem takim specjalnym, co dostałam od e, Horstaka w kalendarzu, to tutaj widać, że nie obgryzły, a tutaj chłopaki przybili, bo to będzie generalnie zabudowane w takim razie, żeby to było ładnie, ale tu już zobaczcie, któraś musiała się dorwać, więc weźmiemy jeszcze ten preparat i tu zobacz, i tu, więc chyba trzeba go wziąć. Ja tutaj jeszcze przyjdę, jak pomaluję i popsikamy sobie to, bo widzę, że jak popsikałam, to tutaj nie ruszają. I zobacz, i tutaj, a nie, tu chyba też się próbowała dorwać, ale chyba jej nie smakowało, więc przestała. No, także wrócimy tu i popsikamy. Mam go w paszarni, zrobimy to. Tak, zrobimy. Idziemy na razie pomalować. Łajzy jedne. Ależ macie raj. Wiemy jeszcze tam. O, o, biegnie. Ostatni słupek, proszę Państwa. O Jezu, tylko w tych choinkach to ała, <laughs> ciężko będzie. Tego to ja nawet nie wiem, czy będę go malować, jak on jest tak ukryty. No ale zaimpregnujemy chociaż, żeby dłużej się podtrzymał. Dłużej, dłużej się trzymaj. A za tymi drzewkami jest już plac nasz. Na razie prowizoryczny, bo prowizoryczny. Ale... O Jezusie. Ale... Ale coś tam można porobić, chociaż polążować koniki na trawie. A na wiosnę chcemy go zrobić porządniej, zrobić odwodnienie. Zobaczymy, może jakiś piach nawieść. Na pewno trzeba będzie go wyrównać. Ale jeszcze przed tym to musimy się pozbyć tych słupów, które tam są na nim. Już tam coś próbujemy z nimi zadziałać, dowiadywać się, jak to wygląda. Jak zapłacisz, to wszystko zrobią. Dobra. Myślę, że będzie git. Nie ma co się tutaj. No, także na wiosnę chcemy zrobić plac, żeby było gdzie trenować. A koniki sobie jedzą trawkę, zobaczcie.
Ale ładnie. A tam chłopaki, patrz, we trójkę stoją.
Ano.
Tak, o was mówię.
Wszystkich naraz ująłem.
Słodko.
Spokój i cisza, nie?
No.
Tylko wieje strasznie.
Tylko wieje. Chodźmy. No dobra, jesteśmy. Polejmy trochę. W ogóle... O, będzie ciężko chyba tak. Le, nie, będę musiała wrócić. Nie, muszę po psikadełko iść. Sorry, Kasia. Poczekaj na mnie. Ciepło jest w wiacie, to posiedzisz. Jestem! <laughs> Co się wzdrygasz? Co robią koniki? Przelałam sobie do takiego pojemnika, wcześniej też tutaj miałam ee, i sobie psikałam. Myślałam, że teraz jakoś, nie wiem, nie wiem co myślałam, że lepiej pójdzie. No ale trudno. Powiem wam, że to działało i tylko mógłby być lepszy rozprysk. Nie wiem, może to chodzi o to, żeby nakładać na jakąś gąbkę? Nie wiem, no ale cóż. Ale na pewno działa. Więc jak działa, to git. Jest pomarańczowe, więc lepiej wygląda na pewno niż jakiś dziegieć, dziegdzieć, dzie, gdzie, dziek, no wiadomo. Także no trudno. Na pewno nie odznacza się aż tak jak taki czarny, jak smoła. Tylko mógłby być lepszy psikacz tu, ale jest gęsty bardzo ten preparat. W ogóle dziwię się, że nie sprzedają go w jakimś takim właśnie psikaczu. Przecież o to chyba w tym chodzi, nie?
A jak nie, to trzeba będzie zabudować takimi metalowymi obiciami i tyle, no. Bo szkoda trochę wiatr. Tak uważam. Ale powiem wam, że jak pierwszym razem robiłam to w rękawiczkach takich, tutaj jeszcze pójdziemy sobie, to popsikamy, takich zwykłych bawełnianych, jak ma Kasia. Kasia, pokaż, jakie masz. O takie rękawiczki robiłam. I później to wychodziłam ze na dwór, zakładałam je czy coś tam do koni. I ja mam manię, że na przykład obgryzam skórki. <laughs> I jak wróciłam do domu, usiadłam i zaczęłam obgryzać skórki. Jak mnie zaczęły usta piec, bo to jest taki pieprzowy jakby posmak. Posmak? No tak, taka, no, no taki smak pieprzowy jest. I, i myślę, że dlatego też konie nie chcą tego ruszać. Ale po prostu czułam jakby, nie wiem, usta bym sobie, nie wiem, czymś posmarowała, takim, wiecie, jakąś szminką powiększającą. No. <laughs> Tak. Przetestowałam. I za każdym razem, aż w końcu wrzuciłam te rękawiczki do prania, bo już nie mogłam znieść tego, że cały czas zapominam, a jak przychodzę i zaczynam, za- założę je, później przychodzę i zaczynam gryźć i mówię, kurde, znowu to samo. No może nie będę ruszać. Nauczą się, że jest popsikane, to może będą myślały, że wszędzie jest popsikane, nie? Patrzymy, tu obgryzają? Nie chyba. Nie widać. Ale tylko baby. Tylko baby takie są niedobre. Chłopaki to grzeczne konie. Tutaj chyba któraś próbowała ruszać. No nic, no. Nie, tutaj jest pomalowane. To po prostu deska nieobrobiona. Tutaj też, tutaj, tutaj nie wejdą. O, tutaj się zoba dobierały. Ale to chyba jeszcze wcześniej niż pomalowali chłopaki nam. W ogóle ja nie wiem, dlaczego ta drabina tutaj jest. <laughs> Dlaczego nikt jej nie wyniósł, weźmiemy ją. <laughs> Nie wiem, dlaczego ona tu stoi. Chłopaki pewnie zostawili, zapomnieli zabrać. A tutaj gryzą? Tutaj to nie wiem, ale też popsikamy, bo wygląda jakby gryzły. No niedobre te koniska. Zabelki moje się zabierają. Jeszcze jestem ciekawa, jak ta pasta działa, bo mam jeszcze ten drugi preparat z tej samej firmy, ale na bazie takiej pasty. Także też ciekawe. Dobra. Damy też trochę wyżej, jakby zachciało im się głowę podnosić. Tu widać, że chyba już nie ruszały, jak pomalowane.
Ty, ale tu, tutaj to nie wiem, czy oni tutaj pomalowali i konie już się nie dobierały, czy się dalej dobierają. Już naprawdę ciężko mi ocenić, zgłupiałam. No ale popsikamy, no. Taki pomarańczowy jest, no ale oj, trudno. A jeszcze chyba druga warstwa w ogóle będzie malowana tutaj. Także... Ale co za małe gnidy, no. Żeby mi tak wiaty rozwalać. Tu się dobierały? Nie wiem. Ale się domyślam. No tak. No lipnie tak trochę, no ale co zrobię? Takie uroki. Ty, a tutaj jak obili, to chyba się już nie próbowały dorwać. Tu może najwyżej, ale tak nie wygląda, jakby chciały to jeść tu. A obite jest ładnie. Podoba mi się. <laughs> Dobra, starczy. <laughs> Dobra, uspokój się. <laughs> Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jak widzicie, dużo roboty nas jeszcze czeka, ale wszystko idzie do przodu. Tymczasem ja już się z Wami żegnam <laughs> razem z Esme. Trzymajcie się, buziaki, cześć i pa. Widzimy się jutro. Moja ziabka.